Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, mam na imię Małgosia i serdecznie Was zapraszam na mój najnowszy film. Jak zdradza tytuł filmu, powiem Wam dzisiaj o kilku sposobach na dobre samopoczucie. Co zrobić, by gościło z nami jak najczęściej i co zrobić, by je jak najdłużej utrzymać. Po pierwsze i najważniejsze, i chyba już oczywiste dla każdego, ale o tym powiem, bo jest to niezmiernie ważne. Ogromny wpływ na nasze samopoczucie ma sen, jakość i długość naszego snu. Wiadomo, że jeżeli jesteśmy niewyspani, nasze samopoczucie nie jest zbyt dobre. Ja na przykład, gdy jestem niewyspana, mam zaburzoną termoregulację. Jest mi cały czas zimno i nie jestem w stanie ogrzać się żadnymi domowymi sposobami. Nie pomaga ciepła herbata, dodatkowy sweter czy koc. Moja termoregulacja szaleje. Drugą taką rzeczą, która jest u mnie zaburzona, jest to uczucie głodu, które mam wrażenie, że przez cały dzień ono się pojawia. Jest to często dzień z nieregularnymi posiłkami, z dużą ilością podjadania. Rano po takiej nocy często wstajemy zmęczeni, tak samo jak kładliśmy się spać, albo nawet jeszcze bardziej zmęczeni, bez energii i bez siły do działania. Nasz organizm najlepiej regeneruje się przed północą, więc idealnie byłoby położyć się spać o 22. Często jest to niewykonalne, ale próbujmy. Ja próbuję. Zaczęłam od północy. Staram się póki co kłaść spać o północy. Tak jak do wszystkiego i do porannego wstawania da się przyzwyczaić. Wczesne wstawanie jest trudne, ale możliwe. Zdecydowanie jest mi łatwiej wcześniej wstać, niż wcześniej się położyć. I często kończy się tak, że siedzę do późna w nocy i rano wstaję śpiąc zbyt krótko. Ale pracuję nad tym i wiem, że będzie lepiej. Kolejnym punktem, przy którym warto się zatrzymać, jest zdrowe odżywianie. Zdrowe odżywianie jako styl życia. Gdy dobrze odżywiamy nasze ciało, mamy dużo energii i siły do działania, więc automatycznie nasze samopoczucie idzie w górę. I już ostatnia z dość oczywistych rzeczy, trzecia, jest aktywność fizyczna. To wiemy wszyscy. Ja należę do grupy osób, które niezbyt bardzo przepadają za aktywnością fizyczną i dosyć często musiałam się trochę do niej zmuszać. Jeśli chodzi o czasy szkolne, WF był jednym z moich najmniej ulubionych przedmiotów. Zawsze byłam taką osobą Najsłabszą z WF-u w klasie. Jak graliśmy w koszykówkę, w siatkówkę czy w inne gry zespołowe, to ja byłam tą ostatnią osobą wybieraną do drużyny, której nikt nie chciał. To ja byłam nogą z WF-u. I ten WF no nie był moim ulubionym przedmiotem. Przez wiele lat troszkę walczyłam sama ze sobą, wiedząc, jak to aktywność fizyczna jest ważna dla naszego zdrowia. I muszę powiedzieć, że taka aktywność pozatreningowa, którą wręcz nazwę i definicję odkryłam całkiem niedawno, w moim życiu występowała zawsze i to w dużej ilości. Ale już samo wychowanie fizyczne i konkretne dyscypliny sportowe i zaliczenia konkretnych rzeczy na WF-ie były już przeze mnie mniej lubiane. Więc dziewczynką wysportowaną byłam, ale nie lubiłam tych skoków przez kozła, rzutów piłką lekarską i tym podobnych rzeczy. Wiecie, o czym mówię. Dalej, już w nastoletnim życiu i w ówczesnym, zawsze tej aktywności było u mnie sporo. Bardzo lubię jeździć na rowerze, spaceruję teraz często z dzieckiem, ale gdzieś tam z tyłu głowy ciągle słyszałam, że ten trening jest niezbędny. Ostatnio rozkochałam się w jodze i jest to naprawdę przyjemne poczuć wszystkie swoje mięśnie, móc rozciągnąć się po wstaniu z łóżka lub wieczorem przed snem, lub nawet w ciągu dnia. Wyciszyć się. Próbuję medytować, ale są to naprawdę moje początki, więc jeszcze się nie wypowiadam nawet w tym temacie. Kiedyś też już próbowałam, ale nie do końca wiedziałam, jak to powinnam robić i jak to powinno działać. Teraz troszeczkę już więcej wiem. No i rozpoczynam moją przygodę z medytacją. Moja przygoda z jogą trwa już od jakiegoś czasu, choć uważam siebie za naprawdę bardzo początkującą osobą, a największa zaleta tego jest taka, że sprawia mi to przyjemność, więc naprawdę i Wy nie musicie się zmuszać. Przyjemna aktywność fizyczna bardzo wpływa na nasze samopoczucie. Endorfiny i wszystko idzie w górę. Kolejny sposób na to, by poprawić swoje samopoczucie na co dzień, jest wyznaczanie sobie kilku celów na dany dzień i spełnianie ich. Od jakiegoś czasu prowadzę właśnie sobie taki kalendarz, w którym zapisuję, co chcę zrobić danego dnia. Oczywiście jest tutaj jedna bardzo ważna rzecz. Nie zapisujmy sobie zbyt wiele zadań, bo tak również też robiłam. I zamiast zadowolenia na koniec dnia dopada nas frustracja i wyrzuty sumienia niespełnionych planów.
Każdy zna siebie, wie, jak dysponuje czasem, ile go ma, co powinien zrobić danego dnia i będzie każdy sam sobie najlepiej wiedział, jak taki kalendarz zapełnić. Więc jeżeli rozpiszę sobie w takim kalendarzu kilka zadań na dany dzień, a wieczorem widzę, że przy każdym z nich są ptaszki odznaczone, wykonane, automatycznie jesteśmy zadowoleni sami z siebie. Tak, jestem wtedy zadowolona sama z siebie, że udało mi się spełnić to, co chciałam zrobić, że cały plan mojego dnia został wykonany tak, jak chciałam. Jedną bardzo ważną rzeczą, której ja wciąż poszukuję i nad którą wciąż pracuję, jest znalezienie sobie czegoś, co naprawdę bardzo lubimy robić. Ja mam kilka takich rzeczy, ale wiem, że w swoim życiu odkryję jeszcze nie jedną i gdy już znajdziemy coś, co naprawdę, naprawdę bardzo lubimy robić, dla każdego będzie to coś innego. Ktoś znajdzie przyjemność w aktywności fizycznej, ktoś w czytaniu, ktoś w graniu na jakimś instrumencie, w słuchaniu muzyki, w gotowaniu, w tańczeniu i wielu innych rzeczach. Znajdźmy to, poszukajmy i znajdźmy. I róbmy to jak najczęściej, jak najczęściej się da. Wtedy będziemy spełniać siebie i czuć się w tym dobrze. Wiadomo, że obowiązki, praca i tak dalej, to wszystko jest na pierwszym planie i to jest najważniejsze, ale nie możemy zapominać o tych naszych ulubionych sposobach na spędzanie czasu. A jeszcze lepiej będzie, jeżeli potrafimy je wpleść w naszą codzienność i być takimi szczęściarzami, że nasze pasje i ulubione rzeczy, które chcemy robić, są naszą pracą albo częścią naszej pracy. To już spełniają się marzenia. Następny punkt będzie dotyczył tego, czego raczej nie robić, by nie psuć naszego dobrego samopoczucia, jeżeli już nam się je uda uzyskać, żeby trwało ono z nami jak najdłużej. Rozejrzyjcie się wokół siebie. Docencie to, co macie. Wdzięczność, wdzięczność i jeszcze raz wdzięczność za to, co mamy. Mamy naprawdę wiele. Tylko tego nie zauważamy. Uczę się to zauważać od jakiegoś czasu. Staram się być wdzięczna każdego dnia za to, co mam i cieszyć się z tego, co mam.
Jedną z najgorszych rzeczy, jaką możemy robić, to skupiać się wciąż na negatywach. Na negatywach wokół nas. Nie jest to nam do niczego potrzebne, a jedynie psuje właśnie nasze samopoczucie, psuje nasz humor, nasz nastrój. Po co to? Ja również popełniałam ten błąd. Myślę, że pewnie gdzieś tam go wciąż popełniam i popełniać będę, ale najważniejsza jest praca nad sobą i to, żeby tego nie robić. Żeby nie skupiać się na tym, co jest negatywne wokół nas, a już na pewno na tym, co nas nie dotyczy. Rozejrzyjmy się wkoło. Ucieszmy się słońcem, uśmiechem dziecka czy przepysznym obiadem. Doceniajmy takie rzeczy. Niech one sprawiają nam radość na co dzień. Pamiętajmy też o tym, by zbyt wiele nie rozpamiętywać przeszłości. Jest to mój błąd, bo ja przez lata to robiłam. Myślę, że wciąż to robię w pewnym stopniu, ale znów kolejna rzecz, nad którą pracuję, to nierobienie tego. Nie rozpamiętywania przeszłości. To było, minęło. Warto to przeanalizować, wyciągnąć wnioski, nauczyć się na własnych błędach, ale nie warto skupiać się na tym cały czas i wciąż rozpamiętywać przeszłość. To było, minęło i nie wróci. Jeżeli wciąż rozpamiętujemy przeszłość, nie żyjemy tym, co jest tu i teraz. I życie nam ucieka, dzień nam ucieka, przelatuje przez palce. Żyjemy tym, co było, a nie tym, co jest tu i teraz. A to jest najważniejsze. Nie rozpamiętujmy zbyt wiele, a już w szczególności tych przykrych wydarzeń czy naszych błędów. Nie obwiniajmy się wiecznie za coś, co zrobiliśmy kiedyś. Wyciągnijmy wnioski, jak wspomniałam, i zostawmy to, niech odejdzie. I na koniec ostatnia rzecz. Jeszcze coś wtrącę. Bardzo łatwo jest doradzać innym i sobie, na przykład mi w tej sytuacji teraz, i mówić o błędach, które sama przerobiłam, bo większość z tych rzeczy, o których wspominam w tym filmie, sama przerobiłam. I teraz powiem o ostatniej rzeczy i ją również sama na sobie przerobiłam i wciąż przerabiam i wciąż przepracowuję i wciąż nad tym pracuję. A mianowicie jest to branie do siebie opinii innych ludzi. I mówię tutaj oczywiście o negatywnych opiniach.
Bo bierzemy je do siebie zbyt bardzo. A ja to już w szczególności, może teraz odrobinkę mniej, ale przez większość swojego życia w bardzo dużym stopniu brałam do siebie opinie innych i to oczywiście te opinie złe. Dlaczego przeciętna kobieta, gdy usłyszy komplement, taki najzwyklejszy, chociażby ładnie dziś wyglądasz, nie odpowie dziękuję? Powie raczej, no co ty, słabo spałam, ciężka noc za mną, mam włosy nieułożone, oczy podkrążone. To nie tak powinno wyglądać. Dobre rzeczy, które do nas przychodzą, odrzucamy, a złe opinie bardzo bierzemy do siebie. Ja wciąż przejmuję się do dziś tym, kto coś powie na mój temat, ale staram się, żeby to aż tak na mnie nie wpływało. Złe opinie ludzi z naszego otoczenia, które wiemy, że nie są prawdziwe i niczemu nie służą, powinny, jak to się mówi, wlecieć jednym uchem, a wylecieć drugim. I ja wiem, że się to łatwo mówi. Pracuję nad tym, możecie popracować ze mną. Na koniec ostatni punkt o tym, jak szybciutko w danej chwili podnieść swoje samopoczucie na wyższe obroty. Włączcie swoją ulubioną muzykę. Potańczcie, pośpiewajcie. Zróbcie sobie pachnącą kąpiel z pianą przy świecach. Dziewczyny, zresztą chłopaki również, jakaś pielęgnacja wieczorna. To momentalnie poprawi wasz nastrój. Pyszne jedzenie, jakie lubicie. Kilka drobnych przyjemności. Tak na szybko podniesie nasz nastrój. Jeśli Wam się podobało, bardzo proszę o kciuki w górę, subskrypcje i komentarze. Pomogą one zwiększyć zasięgi mojego kanału i dotrzeć do jak największej grupy odbiorców. A w komentarzach czekam na Wasze opinie na temat moich sposobów na dobre samopoczucie oraz chętnie dowiem się, jakie są Wasze. Pozdrawiam, pa! I życzę Wam miłego dnia.